Dzień dobry, tu Cameron. I już niedługo zobaczycie mnie w najnowszym filmie Disneya Następcy. Ja gram Carlosa, syna Cruelli de Mon. To prawda, ci źli też mają dzieci. Dobry, zły bohater to podstawa, a Cruella de Mon jest najpodlejszą bohaterką Disneya wszechczasów. W sensie kobitka, która przerabia szczeniaczki na płaszcze? No serio, gorzej się nie da. Dodie Smith, autorkę książki 101 dalmatynczyków, do napisania powieści zainspirowała przyjaciółka, która powiedziała: te pieski byłyby idealne na futro. Więc widzicie, zaczęło się od Cruelli. Wysoko postawiła synowi poprzeczkę. Ale do meritum. Została narysowana przez Marka Davisa. Mark akurat skończył animować inną potwornie złą postać Disneya, Czarownicę, która także pojawia się w Następcach. <laughs> No więc tak to wygląda. Dzięki, że wpadliście i koniecznie zobaczcie mnie w roli Carlosa, syna Cruelli, w najnowszym filmie Disneya Następcy.